Witam, widzowie. Tu mam szmatkę do polerowania, ale to zaraz wam powiem, po co mi ta szmatka. No, niektórzy się rzucają w moim kierunku. Ja to mówię, bananowi chłopcy. I mówią, że ich obrażam. Piszą o tym posty, coś tam, coś tam. Pokaż mi chociaż jedno zdanie, w którym cię obrażałem, chyba że prawda cię boli. To po pierwsze. Po drugie, mówi, że twoi koledzy. Ci twoi koledzy kiedyś na TSW cię strasznie obgadywali przy mnie, ale koleguj się z kim chcesz. <laughs> No i trzecia sprawa. Kolejny youtuberek przerabia gdzieś tam moje zdjęcia. Przerabia, pokazuje, że ciężka praca to jest, wiesz, śmieje się z ciężkiej pracy, wypisuje do mnie SMS-y, że będzie filmy na mnie nagrywał, będzie coś tam robił. Że śmieje się z tego, że ja sobie pracuję tym Fergusonem i tak dalej. Wiesz, co ty możesz mi zrobić? Poczekaj. Poczekaj. Wiesz, co ty możesz mi zrobić? Już ci popsikam. Wypolerować buty.
Odrobiłem życia lekcję i zgubiłem swą agresję. Dziś robię swoje i pierdolę całą resztę. Dziś robię poezję, a te leszcze wciąż płaczą. Niech się tłumaczą, zarabiam swoją pracą. Jestem słów bacą, strzelam procą w szok. Słów gorący krok, schodzi nocą pod blok. Wbiją się w szok wszystkie rury i fujary. Spece od zdrady, co kraczą, że nie dasz rady, że jesteś słaby i że zjedzą cię układy. Ich trochę ogłady, każdy skończy jak trup blady. Zasady mam własne, proste i uczciwe, słowa prawdziwe.
No widzowie, dzisiaj to masakra. Kurzu od groma, ale powiem wam, jest awaria. Jest mała awaria. Brzuska mi wyrosła tutaj na końcu. Nie wiem, jakim cudem, i trochę ją zahaczyłem i skrzywiłem to mocowanie. No, trzeba będzie na praskę wrzucić i wyrównać, to nie problem. No ale w tamtym roku uważałem na wszystko, a w tym roku już człowiek się czuje zbyt pewnie i jest łogiń. A jak jest łogiń, to coś się dzieje zawsze. <laughs> No ale jak się robi, to zawsze coś tam się stanie, a no jak się nie robi, siedzi przed komputerem, to wiadomo, że się nic nie dzieje, nie?
Siemanko widzowie, w kolejnym dniu. Mamy 5:30. No, powiem wam, coś się chmurzy, może popada dzisiaj. Idę oleju troszkę wziąć do filtra powietrza w Fergusonie. Muszę go wymienić, bo wczoraj tak się kurzyło, że wam powiem, myślałem, że już w ciągu dnia będę go wymieniał, ale nie robiliśmy całego dnia, robiliśmy tam w sumie 7 godzin może, ale to w takich warunkach ciężkich, że głowa mała. No i w sumie w te 7 godzin uzbieraliśmy 50 skrzyń w 3 osoby, nie? Ja tam zawsze mówię, żeby były 4 osoby, bo dwie osoby za kombajnem i powiem wam, że Mateusza mama, którego zbieram, pozdrawiam serdecznie. Naprawdę to trzeba mieć o tyle siły i trzeba być twardym, żeby za tym kombajnem w takim kurzu cały dzień chodzić. Naprawdę, to kurde szacun, nie? Dobra, czyścik mamy do hamulcy, olej mamy. O, już pojazd jest. Tak? Dragon. Weź, ja jeszcze po torbę pójdę i po klucz. Proszę. Trzeba przepuścić kolegę z branży. Ale jestem głodny. Sklep. Nawet dyszka się znalazła. <laughs> Tak mi najlepiej smakuje, widzowie. No nie, konkurencja będą mi robić.
Dzień dobry panu.
Witam. Witam. Co to za konkurencja będzie?
Będziemy zbierać jabłka.
Ja, a listwę do tego trzeba podczepić.
Nie, kombajn, teraz jest sezon zbiorów.
<laughs>
Będzie wszystko.
Ty, a to ma wałek? Gdzie to ma wałek? A, to trzeba zdjąć ten zaczep.
Nie. Kawę pijesz, Golden?
No wypiję, no.
Przy sobocie przed weselem setunia by weszła też, nie?
<laughs> A jak? Ale byk.
Zrobiliśmy luźny przelot. Hebel. Kwaśne wstawiliśmy.
To znaczy to kwaśne. A. A to co był? Jaki był przelot?
Nie było przelotu. Teraz jest luźny wylot.
O! No, inaczej chodzi, nie? Widzowie, ja wam nie powiedziałem, ale sam zapomniałem. Jutro z chłopakami z CWTS będziemy stać w Rawie Mazowieckiej na dożynkach powiatowych. Także wszystkich serdecznie zapraszam. My jedziemy z Tobiaszem Znaczy Tobiasz tylko mi towarzyszy w zasadzie jako tutaj osoba towarzysząca, tak? A ja jadę umyć ciągnik na myjnie, przygotować, żeby jako tako to wyglądało. Zaraz tu nakleimy nalepki Golden Sad, Tobiasz przywiózł te literki i będziemy coś tam modzić na jutro. I co teraz? Widzowie, z daleka może być? Z bliska już trochę gorzej. Ale to jest, wiecie, tu man ma taki lakier, nie taki jak potrzeba i tu lepiej się nie zrobi. To dobrze jest. Pyk. O. Pyk. Pyk. Dziur narobię i... Ale to wiesz, słońce będzie, to się ułoży. Od słońca. Kurwa, ale to wygląda. Ja nie wiem.
No wiesz, to ludzie się zajmują, to wiedzą, wiesz, mniej więcej, kurna, jak to.
Dobra, z daleka będzie dobrze, chyba. A jak się rano wkurzę, to to zerwę i tyle. Grunt to te literki trzeba.
A gdzie one będą?
No wyżej tu. O. Tu.
Ale to Golden...
Sadownicze. Usługi sadownicze Golden Sad, no.
Golden
Widzowie, ja to lubię takie akcje. Targi TSW, czy takie dożynki, czy coś, to mi się to podoba. <laughs> Zaraz mi baner zerwie, o matko. <laughs> Zobaczcie, jaki C330 na maniku. Jak staniemy, to wam pokażę. No i widzowie, ludzi, no tak dużo może dzisiaj nie jest.
Dziś wykonają dla Państwa trzy piosenki. Hej, Dolina, Dolina, piosenka dożynkowa Dwaj Rolnicy i Dziewczyno, nie kochaj bogatego.
Zwijamy sprzęty, pakujemy, jedziemy do domu, godzina 16. Godzina 16.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Sami swoi.
Brawa.
I co? No i do domku, pojadę do domu. Filmik zmontuję, wrzucę. Jak to zamontować, żeby to nie uciekło? Dobra, tutaj, tu. Dobrze będzie. Do góry nie poleci. Tak to wygląda.